Zapraszamy serdecznie na spektakl Przygoda w bibliotece w wykonaniu grupy teatralnej ELFIKI. Życzymy Państwu dobrej zabawy i miłych wrażeń w czasie oglądania tego filmiku.
Ojej, ale zmokłem. Mam nadzieję, że się nie zaziębię.
Ja też. Dobrze, że biblioteka była po drodze.
Ale się rozpadało.
Jak zrobić 100 dań z ryżu? Fuj, a ty co będziesz miał dziś na obiad?
Nic specjalnego, naleśniki.
O, a ja ziemniaczki. Popatrz, mają Akademię Pana Kleksa, a wszyscy mówią, że nie można tej książki zdobyć.
Pokaż, rzeczywiście wypożyczysz? To nie do wiary. W tej książce nie ma żadnego druku, żadnego słówka, ani obrazka. Nic a nic. To ciekawe.
Raczej straszne. A co ty tutaj robisz?
Czekam.
Na kogo?
Na was.
Na nas?
Na was.
Zgubiłaś się?
Tak jakby. Nie wiem, gdzie jest mój dom.
Może pani bibliotekarka pomoże?
Niestety, jest za duża.
Za duża?
Mhm. Tylko dzieci mogą mi pomóc. Wy.
My?
Wy. Ile jest 2 dodać 2 minus 4 i dodać 4?
4!
Pięknie! Znacie odpowiedź. Na pewno dacie sobie radę z trudniejszymi pytaniami.
Tak sądzisz?
Mhm. A teraz trudniejsze pytanie. Gdzie są moje skrzydełka?
Skrzydełka?
No właśnie, skrzydełka.
Kim jesteś?
Calineczką, nie widać?
Faktycznie, jest wielkości cala.
Może chcecie szkło powiększające?
Nie, dziękuję, widzimy cię.
A ja od kiedy nie mogę wrócić do domu, mam z tym kłopot. Nikt mnie już nie zauważa. Nie przejmuj się, oni nam pomogą. Odnajdą moje wycięte skrzydełka i wszystko będzie tak jak dawniej. Oni? Oni? Ach, to wspaniale! Pomożecie nam wrócić do książki?
Czy ty słyszysz to samo, co ja?
A ty to samo, co ja?
Proszę, uszczypnijcie mnie, bo chyba śnie.
Auć! Przecież chciałeś!
Dobra, dziewczyny, mamy wam pomóc wrócić do
Do książki!
A to kto?
Och, przecież to nasz czerwony kapturek. Ten to dopiero ma kłopot. Dokładnie. Kiedyś ktoś rzucił parę razy książką, w której był głównym bohaterem. I wszystko się pomieszało.
Wilk zamienił się rolą z jego mamą, leśniczy jest babcią, a babcia...
A babcia leśniczym. Biega teraz po lesie z dwururką i straszy ptaszki.
Nie mruczek, nie burak, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja zwę się tak.
Sami widzicie, coś jest nie tak.
Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Czy nie mruczek, nie burak, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja zwę się tak.
Jest gorzej niż myślałam. Hej, obudź się, czerwony kapturku!
Ej, zostaw go w spokoju, bo on...
A, co się stało? Gdzie ja jestem?
Oj, faktycznie, nerwowy facet.
Kim jesteście?
Detektywami.
Detektywami?
Detektywami, to znaczy lubimy zagadki.
A, zagadki. Bo wiecie, niby ostatnio jestem postacią z bajki, ale ostatnio mi się wydaje, że jestem z realu.
Real?
Prawdziwe życie, kochana. Ech, chcę tylko wrócić do domu. Dziękuję. Ech. Ja chcę do domu!
Ale tu głośno i gorąco. Ja chcę zimę. Gdzie jest zima? Hop, hop, mrozie, przybywaj.
Nie psocę, nie kłamię, ja mam 9 lat. Nie znam troski, śpiewam piosenki i kocham każdy kwiat. Pobiegnę na wzgórek, a las mi zagra czerwony kapturek, to jest się tak.
Jeszcze się spotkamy.
Pa!
Tylko nas nie zostawiajcie.
Pa!
Nie wychodźcie z biblioteki z pustymi rękami.
Rękoma.
No właśnie, pa! Kim jesteś?
Królową śniegu. A co, nie wygląda?
Nie, ja tylko tak pytałem.
Czy ty też nie możesz wrócić do książki?
Do książki? A, tak, tak, to jakieś szaleństwo.
Tak, szaleństwo.
Wyobraźcie sobie, że jedna dziewczynka wzięła książkę z moimi przygodami na plażę. Przecież tam jest gorąco. Ona o tym nie wie?
Pewnie nie.
No może ty też nie możesz wrócić do książki?
A co, ktoś jeszcze ma z tym problem?
Tak, Calineczka i Dzwoneczek.
A, też kraby. Ja chcę wakacje, najlepiej na Antarktydzie, gdzie jest zimno. Zimo, gdzie jesteś?
Nie przesadzaj, nie jest tak zimno.
Zimno mi.
Czy ty jesteś?
Jak to nie poznajecie? Jestem słynnym na całym świecie.
Wilkiem?
Daję mi czerwonego kapturka? Pudło.
Tygrysem?
Cieplej?
Lampartem?
No proszę was, żadnych konkretów. Wysilcie nieco bardziej swoje głupy. Okej, podpowiem. Brak mi obuwia na zimę.
Ej ty, mały futrzany kolego, daj głos, to pomoże w identyfikacji.
Niech będzie, oto mała podpowiedź. Miau!
Jesteś? Jesteś kotem w butach.
No kochani, jest gorzej niż myślałem. Nikt już o mnie nie pamięta. Totalna porażka. Ale w sumie to nic dziwnego, jak się czyta tylko horoskopy, programy telewizyjne i ewentualnie informacje o kursach autobusów na przystanku.
My tacy nie jesteśmy.
Nie? To ciekawe.
Może z tym czytaniem bywa różnie, ale jeśli chodzi o lektury...
Lektury? Uwielbiam to słowo. Lektury, a poza tym przestrzeń jak okiem sięgnąć pusta i zimna.
Zimna? Dobrze gadasz.
A ja chętnie bym poprawił temperaturę mojego otoczenia.
Nie, ja zabraniam.
Żartowałem, już dosyć na ten temat. Robicie coś z tym problemem?
Obiecujemy, że będziemy czytać nie tylko lektury.
Nie, ja nie o tym. Moja fryzura. Pomożecie? Rewelacja. Gdybyście jeszcze skołowali mi jakieś obuwie wierzchnie, to byłaby bomba.
Przestańcie bez przerwy gadać o tych nieszczęsnych bucikach. Błagam!
A gdzie twój bucik?
Zgubiłam na balu i do tej pory nie znalazł się nikt uczciwy, kto by mi go oddał. Chociaż wyznaczyłam nagrodę. Jestem kopciuszkiem tylko akurat dzisiaj w wersji balowej. W książce zostały moje codzienne ubrania.
To moje! Nie, to moje. A oto dwie piękne kolejne istoty. Niestety ciągle się kłócą, ale doprawdy nie wiem o co.
Ile razy mam ci powtarzać, że to nie jest twoje ziarnko grochu, tylko twoje zaczarowane jabłko. Tak wiem, ale moje ziarnko ktoś wyciął. Wyciął? Tak, wyciął. Wziął do rączki zdradzieckie nożyczki, rachciach wyciął ziarnko z mojej książeczki. Na czym ja teraz będę spała?
Na jabłku raczej się
nie da. A żebyś wiedziała, że się da.
Cisza!
Jeszcze tej zmarzliny tutaj brakowało.
Teraz już wiem, dlaczego tu tak zimno. Zimno? Kochana, to tylko niegroźny przeciąg. Jak wrócę do mojej książeczki, to pokażę ci, co to jest wieczna zmarzlina. Co to jest zmarzlina?
Oho, idzie twoja konkurencja!
No coś ty, to jakiś zombie.
Bez przesady. Po prostu kolejna zabłąkana istota.
Buzi, buzi, buzi.
Może gdzieś w okolicy znajdzie się jakiś książę, ewentualnie kawaler na wydaniu?
Nie, chyba wszyscy wymiękli. No dobra, trzeba pomóc koleżance.
No.
Co to? Co się stało? Gdzie ja jestem? Gdzie moja przytulanka?
Przytulanka?
No, ta, z którą zawsze zasypiałam. Zasypiałam? Oj, ja już nie chcę spać.
Już po wszystkim, już dobrze, już po wszystkim. Obiecuję.
Obiecujesz?
Obiecuję. Będzie dobrze.
Nie, nie będzie dobrze. Ja chcę do mojej książeczki, mrozy i zamiecie, wzywam was!
O, dziewczyny, może z tym razem zaczekamy. Musimy omówić kilka spraw.
Wiecie, ostatnio miałam sen.
Zaczyna się.
Tak, miałam sen. Śniło mi się, że idę przez las.
Robi się ciekawie.
Idę przez las, który nagle się kończy. Wychodzę na wspaniałą plażę.
O, może widzisz tę dziewczynkę, która wypożyczyła moją książkę i teraz gdzieś tam się z nią razem z nią opala.
Wychodzę na wspaniałą plażę. Wchodzę do wody. Czuję przyjemny chłód. I nagle widzę, że biegnie, biegnie do mnie wspaniały chłopak.
Może to ten, co miał cię obudzić?
Nie, to nie ten.
O!
Biegnie brzegiem morza i...
Nie, on nie biegnie. On leci.
Oj, chyba nam się dziewczę zawiesiło.
Zaraz, zaraz. Co tu się dzieje? Jaki tu bałagan? Wszystkie postacie z bajek naraz w jednym miejscu. Jak to się mogło stać? Orety!
O rety, rety, co tu się dzieje? Wszędzie są wróżki i czarodzieje. To nie do wiary, jak chyba śnie. Wszystko, co zechcę, to spełnia się.
Na razie bez zmian. Wszyscy szukamy.
A wiemy, czego szukać?
Odrobiny szczęścia, miłości, odrobiny serca czyjegoś.
Brawo! Naprawdę pięknie. Ale wszyscy chcemy wrócić do swoich rodzin, domów.
Tam, gdzie nam dobrze.
I zimno.
A propos, czy ktoś może widział moje?
Nie! Nikt nie widział twoich butów!
A może ktoś znalazł mój bucik?
Nie!
A ja co mam powiedzieć? Po powrocie do domu zamiast do mamy będę musiał się przytulić do wilka. Mam nadzieję, że był szczepiony.
Kochani, odbiegamy od tematu. Podsumujmy. Wszystkie książki nie mają druku ani żadnego obrazka. Przez to wy nie macie domów.
Cześć wszystkim! Tak, to prawda. My nadal jesteśmy bezdomne.
Niestety. Wiecie coś o naszej sprawie?
Niewiele.
Kiedy ostatnio raz was czytano, było inaczej, prawda?
Ja już nie pamiętam, kiedy ktoś się wczytywał w moje przygody.
A ja co mam powiedzieć? Zamiast do powrocie do domu, zamiast do mamy będę musiał się przytulić do wilka. Mam nadzieję, że był szczepiony.
Kiedy ostatni raz wypożyczaliście książki z biblioteki?
Kiedy ostatni raz coś czytaliście? No tak, nie czytamy. A jak już się zdarzy, to na plaży.
A, mrozy i zamiecie!
Czytamy przy jedzeniu. Rysujemy i piszemy po książkach.
Rzucamy byle gdzie, byle jak i w byle co.
Cicho! Wycinamy, co popadnie.
Po prostu o książki nie dbamy.
Czy to może się zmienić?
Wszystko zależy od was.
Wszystko jest w waszych rękach.
Czytajmy!
Czytajmy!
I jeszcze raz czytajmy!
Wtedy, kiedy jest nam źle, my lubimy takie bajki, które dobrze kończą się. Jeden ruch różdżką, jedno zaklęcie, oto księżniczka tańcuje z księciem, wróżka Kopciuszka stroi na bal, tylko macochy trochę mi żal, no bo my lubimy bajki. Wtedy, kiedy jest nam źle, my lubimy takie bajki, które dobrze kończą się. Abracadabra, hokus marokus, w czarach jest siła i mnóstwo pokus. Dla czarodzieja przestroga ta, aby nie zbudził śpiącego zła. No bo my lubimy bajki, wtedy, kiedy jest nam źle. My lubimy takie bajki, które dobrze kończą się.
Dziękujemy za miłe przyjęcie tego filmiku. Wystąpili przed Państwem
Tymek, Łucja,
Ewa,
Gromek, Wiktoria, Małgosia,
Anastazja,
Basia,
Helena
i ja.